Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu o wszystkim, o życiu, o emocjach i o tym, jak odnaleźć siebie w codziennym hałasie. Dzisiaj chcę porozmawiać o czymś, co może być zarówno trudne, jak i piękne, czyli o byciu samemu. Nie o samotności, ale o byciu samemu ze sobą. Bo to nie jest do końca to samo. Samotność to brak, a bycie samemu to przestrzeń. Czasem pełna ciszy, czasem pełna myśli, ale zawsze twoja. Bo wiesz, można być samotnym w tłumie ludzi, w biurze, w klubie, na spotkaniu rodzinnym, a często nawet w związku. A można też być zupełnie samemu, gdzieś na drodze, w lesie, na przystanku i czuć spokój. Bycie samemu nie jest brakiem innych. To jest obecność siebie. Wielu z nas boi się tego, bo wtedy zostajemy z naszymi myślami, z tym, co nierozwiązane, niedokończone, a jeśli nauczysz się zaglądać tam właśnie bez lęku, odkryjesz, że w ciszy naprawdę słychać siebie. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to łatwe, że ciężko osiągnąć taki wewnętrzny spokój. Dlaczego? Dlatego, że żyjemy w kulturze hałasu, w świecie powiadomień, rozmów, treści, muzyki w tle, filmików, ironicznie podcastów takich jak ten. Rzadko mamy moment ciszy. Ale kiedy on przychodzi, czujemy się nieswojo. Kiedy już nauczysz się być samemu, zyskasz coś niezwykle cennego – wolność. Nie tak dawno sam poczułem, że potrzebuję takiej wolności. Bez rozmów, bez obowiązków, bez pośpiechu. Potrzebowałem pobyć tylko ze sobą. Więc wsiadłem na motocykl i ruszyłem w podróż dookoła Polski. Bez konkretnego planu, bez wyznaczonego celu, tylko ja, droga i silnik, który mruczał jak spokojny oddech. Pierwsze kilometry były dziwne. Głowa była pełna myśli, serce gdzieś pomiędzy ekscytacją a niepokojem. Zatrzymywałem się w małych miasteczkach, na stacjach benzynowych, przy jeziorach. Z początku łapałem się zupełnie na tym, że ciągle sięgałem po telefon, żeby coś sprawdzić, coś napisać, a potem przestałem. Z każdym dniem było coraz ciszej. Nie tylko wokół mnie, ale we mnie. Zacząłem słyszeć własne myśli, zauważać, co jest naprawdę moje, a co wzięte od innych. Pojawiały się plany, marzenia, pomysły, które wcześniej tonęły w codziennym zgiełku. Pamiętam moment, kiedy jechałem krętymi drogami w Bieszczadach. Droga wiła się gdzieś między górami, a słońce zachodziło tak powoli, że miałem wrażenie, że świat na chwilę się zatrzymał.
Wtedy pomyślałem, że to jest ta wolność. Nie ta, o której mówi się w wielkich słowach, tylko ta cicha, kiedy jesteś sam i to ci wystarcza. Na swojej drodze spotkałem też oczywiście innych ludzi, zwykłych, niezwykłych, choć w sumie każdy jest niezwykły na swój sposób. Był na tej drodze kierowca tira, który zaprosił mnie na kawę na parkingu i po prostu opowiadał o swoim życiu. Gdzieś na trasie spotkałem też starszego motocyklistę, to chyba było w Bieszczadach, który leżał przy drodze, po prostu relaksował się widokiem i dał mi kilka cennych życiowych lekcji. No i był też mechanik, który tak po prostu naprawił mi kierunkowskaz po tym, jak o mało swojej wyprawy nie przypłaciłem życiem. Ci ludzie, choć spotkani przypadkiem, pokazali mi, że nawet w samotnej drodze nie jesteśmy tak zupełnie sami. Że samotność nie wyklucza relacji, tylko je pogłębia, bo wtedy tak naprawdę słuchasz. Ta podróż była dla mnie lekcją, lekcją zaufania do siebie, do drogi i do tej ciszy, o której mówimy. A kiedy nauczyłem się już być sam, zrozumiałem, że to jedna z najważniejszych umiejętności w życiu. Bycie samemu daje wolność od lęku przed odrzuceniem, od ciągłej potrzeby potwierdzania swojej wartości. Bo właśnie w tej przestrzeni, bez ludzi, zaczynasz widzieć siebie wyraźniej. Zauważasz, co cię naprawdę cieszy, czego naprawdę chcesz. Nie dlatego, że ktoś ci to podpowiedział, tylko dlatego, że ty to poczułeś. I wtedy relacje z innymi też się zmieniają, bo już nie szukasz w nich ucieczki, nie szukasz potwierdzenia, że jesteś wystarczający. Po prostu dzielisz się tym, kim jesteś. Oczywiście nie trzeba od razu wyruszać w podróż dookoła Polski, żeby nauczyć się być samemu. Choć polecam to, ale można zacząć od drobiazgów. I oto kilka kroków, które mogą ci pomóc. Po pierwsze, cisza. Znajdź sobie te 10 minut dziennie tylko dla siebie. Bez telefonu, bez muzyki, bez rozmów. Po prostu usiądź i oddychaj. Nie próbuj nic naprawiać. Po prostu bądź. Następnie zrób coś sam dla siebie. Idź do kina, do lasu, na kawę, obojętnie, co tylko chcesz. Ale nie po to, żeby coś udowodnić światu. Tylko po to, by sprawdzić, jak się czujesz w swoim towarzystwie. Na początku było to dla mnie dziwne i serio nie sądziłem, że aż tak trudne, ale warto też zapisywać swoje myśli. Napisz sobie, co czujesz, o czym marzysz, za czym tęsknisz, bo słowa to lustro. To one pokażą ci więcej niż myślisz. Słuchaj też przeczuć i samego siebie, bo jeśli czujesz niepokój, gdy jesteś sam ze sobą, to serio, to dobrze. To sygnał, że coś w tobie domaga się uwagi. Uwierz mi, usłyszysz to. No i piąty punkt, zaprzyjaźnij się z tą samotnością. Nie traktuj jej jak coś, przed czym trzeba uciekać, ale jak kogoś, kto ma ci coś ważnego do powiedzenia.
Bycie samemu ze sobą to nie jest kara. Absolutnie tego tak nie traktuj. To dar. To czas, w którym możesz spotkać siebie bez masek, bez ról i bez oczekiwań. Kiedy potrafisz być sam, nie boisz się już stracić innych, bo wiesz, że zawsze masz siebie. A to jest najgłębszy rodzaj wolności. Ja znalazłem go gdzieś między zakrętami, między wschodem a zachodem słońca, między jednym kilometrem a drugim. Ty możesz znaleźć go w ciszy własnego pokoju, w spacerze w lesie, w chwili, gdy odłożysz ten telefon i po prostu zaczniesz oddychać. Nie chodzi o to, żeby uciekać od ludzi, absolutnie nie. Chodzi o to, żeby wracać do siebie z wdzięcznością. Uff, trochę się rozgadałem, ale jeżeli wciąż tu jesteś, dziękuję ci za to, że byłeś dziś ze mną. Jeśli po tym odcinku poczujesz potrzebę spędzenia chwili sam ze sobą, zrób to. Niech to będzie twój mały krok ku wolności. A jeśli masz jakieś swoje przemyślenia, propozycje, śmiało daj znać w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, cisza też ma głos, tylko trzeba nauczyć się go słuchać.